Siemanko, z tej strony Kuba i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z Isaaca. No, dzisiaj zagramy sobie szybkiego Greediera, no i niech będzie Apollyon, lecimy z tym. Dzisiaj Greedier jest tragiczny przedmiot. Ale Squeezim możemy. Daję Tears Upa, daję dwa Soul Hearty. Najważniejsze, żebym teraz nie dostawał głupich obrażeń i będzie wyśmienicie. Run się zapowiada dobrze. Więc no. Squeezy, solidny przedmiot. No, tak jak już mówiłem, tutaj to do Nosferatu będę chciał zapewne pójść, żeby tutaj obejrzeć sobie. No i w tego te Tiny Tina Wonderland zgram. No i cały czas ten Baldur's Gate, chociaż ostatnio przyznam się, że troszeczkę ze znajomymi mniej gramy, ponieważ oni czasu nie mogą znaleźć wcześniej, ja nie mogłem. No, ten weekend z tego co wiem, oni są wolni, no ale ja już miałem zaplanowany ten wyjazd do Warszawy, więc żeby sobie odpocząć po prostu gdzieś indziej, w innym mieście. Więc no w ten weekend zapewne nie pogramy sobie w tego Baldurka. No ale co? Zawsze znajdzie się czas, wydaje mi się, jeszcze na spokojnie. No tylko, że troszeczkę tej gry nam zostało. No, dawaj mi tutaj tych wrogów. No i ten run już troszeczkę się rozgrzałem, więc jest lepiej. No dobra, bo pochwaliłem i dostałem, więc no. Głupio pozycjonuję się. Muszę się przyzwyczaić znowu do grania w Isaaca. Ostatnio dużo, wszystkie gry jakie gram, to się gra samą myszką, bądź tutaj na kontrolerze po prostu. Na przykład jak grałem ostatnio sobie w Nier Automata, to też się najlepiej na kontrolerze, mimo że można niby grać na WSAD i myszka, no ale no jest to gra zdecydowanie zrobiona pod kontroler. Nie wyobrażam sobie grać w tego typu grę po prostu na klawiaturze. Jest to po prostu katorga grać wtedy. No i został jeden pajączek. No i mamy to. No i kupujemy kluczyk i lecimy otworzyć tutaj treasure roomik. Book of Revelations chcę, daje mi darmową, no po prostu darmowe soul hearciki, co ładunek, więc jest to naprawdę dobry przedmiot. Się przyda zdecydowanie na greed moda. Więc teraz nie muszę się martwić o zdrowie. A przykładowo jedną Isaaca długo, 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 długo już gram. Wiele, wiele godzin ma w tej gierce przegranych. A do nagrywania Isaaca na YouTubie zmotywował mnie w sumie trochę Ryfek, ponieważ lubię oglądać jego materiały.
I uznałem, że też będę to nagrywał, lubię to, jest troszkę inspiracją jest moją tutaj, jeżeli chodzi o to. I może kiedyś by się udało nawet z nim zagrać, chętnie bym poznał. Wydaje się bardzo sympatyczną osobą, jeżeli ktoś ogląda, kojarzy. No i lecimy z tym Green Mode'ikiem. Tutaj trzeba Pipa załatwić, monstra. Pip już prawie leży. No i mamy to. Załatwiony jeden, no i został tylko monstra i później zrobić jeszcze tutaj, żeby był deal. No i w sumie znowu mogę spróbować na te Devil Deale, tylko tutaj trzeba po prostu mieć tego farta, że dobry przedmiot się trafi. W co wątpię, no powątpiewam, że się dobry trafi, ponieważ patrząc szczerze, itemy z Angel Roomów są 1000 razy silniejsze w tej wersji Isaaca, jak i później właśnie w Repentance. No ale może akurat będzie jakiś Twisted Pearl lub coś tego typu. A Twisted Pearla nie odmówię. No jest to solidny przedmiocik. O, aż muzyka w Isaacu przestała grać. Zobacz, chwila przerwy. No i podgłośnijmy. Nie mam pojęcia, dlaczego się ściszyło, ale oh well. No i bijemy Larry Juniora. No i troszkę lepiej wygląda to podejście. Patrząc na to, że mam po prostu możliwość sobie regeneracji zdrowia, jak i że mam teraz tears upy. No i lecimy. Nic tutaj ciekawego nie ma w Gimpy, jaki Bloody Lust niby jest dobrym przedmiotem, ale nie na ten run, nie dla mnie. Nie na tą postać na pewno. No to lecimy na następne piętro. No bo tak w ogóle zapytam, jak wam dzień minął, jak walentynki, czy tak samo jak ja spędziliście siedząc tu przed kompem, bądź grając sobie jakąś giereczkę, czy poszliście do jakiejś restauracji, lub po prostu ze znajomymi się spotykaliście. Chętnie poznam wasze tutaj opinie, jak wam dzionek minął. Czy ja chcę Monstro Lung? Placentę chcę. Jest to HP Upik z możliwością regeneracji zwykłych tych. Czy ja chcę Monstro? A nie będzie, będzie to run pod Monstro. Tearsy mam na razie jeszcze ok. Dawno Monstro nie grałem. Użyjmy sobie tutaj Book of Revelations, żeby mieć dodatkowe soul hearciki. No i bijemy tych wrogów. Pozostał tutaj jeden wróg. Tylko ten pajączek.
Ostatnio w ogóle z tą koleżanką, co w poprzednim odcinku Isaaca opowiadałem, to chciałem się spotkać, chciałem z nią spędzić te walentynki, lecz ona poleciała sobie do Kopenhagi pozwiedzać. Jezu, też bym chciał polecieć za granicę, żeby sobie pozwiedzać. Lecz problem taki, że nie przepadam jeździć za granicę lub do innego miasta samemu, ponieważ no, niby jest to spoko, bo możesz sobie pozwiedzać i tak dalej, no ale ciekawe jest na pewno po prostu jak z kimś się jedzie, bo masz z kim porozmawiać, z kim spędzić czas, no więcej tych możliwości na pewno. Mimo że no samemu też by była ta zabawa i frajda z tego, że zwiedzasz inny kraj, patrzysz, jaka tam jest kultura, miejsca zwiedzasz, więc jest to akurat fajna rzecz. Jestem fanem podróż i po prostu jeżdżenia gdzieś. No ale lepiej z kimś niż samemu. Samemu po prostu, nie wiem, no dla mnie jest przykro po prostu, ja bym czuł tą pustkę w sercu. Szybkie cięcie było, bo akurat trzeba było kichnąć. Ale żeby nie było tego po prostu na materiale, jest to wycięte. Taka pogoda w sumie dalej jest, że idziesz gdzieś na miasto, jest raz niby chłodno, ale też, nie wiem, taka pogoda, że nie wiadomo jak się ubierać, prawdę mówiąc. Bo nie jest ani tak mocno zimno, ani ciepło, tak tragiczna jest ta pogoda. Aż by się chciało, żeby już szybciej była ta wiosna. Jak i również, żeby wakacje się zaczęły. Gdzie w wakacje może gdzieś za granicę sobie pojadę, ale to jeszcze. To jeszcze do wakacji sporo czasu. Coś na pewno się wymyśli. No, z tego co wiem jedynie to znajomi planują wyjazd do Zakopanego. Wstępnie jestem zainteresowany, więc ja tam chętnie pojadę. Też pytanie, ile osób tak na serio ze znajomych moich pojedzie. Kogo będzie stać, żeby posiedzieć tam i żeby jakoś fajnie spędzić ten czas. Liczę, że jak najwięcej osób pojedzie, bo to do Zakopanego na chwilę się ode mnie jedzie i od znajomych. No ale wydaje mi się, że warto. No zdecydowanie warto pojechać sobie pozwiedzać, zobaczyć jak to jest. No tylko, że w Zakopane całkiem ładne miasto, więc sobie pozwiedzamy zapewne. Głowa Gapiego, więc dobry przedmiot, ale wolę Revelations. No i lecimy na następne pięterko.
No, a wracając. No dzisiaj właśnie jeszcze grałem wcześniej w Tiny Tina Wonderlands, teraz jest przerwa na Isaaczka, tak? Żeby był kolejny El Classic. Speed upik. A to akurat zużyjemy sobie na dodatkową muchę. No nie potrzebuję speed upa zdecydowanie nie na tym runie. Takie sobie te przedmioty. Nic tutaj mnie nie interesuje. No, range up na monstro jest bardzo słabe, a to również będzie do zabysowania. Nie potrzebuję totalnie tego przedmiotu aktywnego. No na razie jedyny damage up, jaki posiadam, to jest tutaj, jak to nie wiadomo jak to przedmiot się nazywa, no ale ten, że co drugi niby strzał bije dodatkowo obrażenia z lewego oka. No. No i monstro, bo to dzięki temu, że mam takie po prostu shotgun tearsy, duże skupisko tearsów, więc zadaje to im obrażenia. No i te muszki niby coś tam biją, ale to też nie jest wybitne na ilość obrażeń. Dobra. Załatwmy tutaj. No, z nowszych gierek jeszcze w sumie, w którym był plan może nagrywać, jest Don't Starve Together może. Coś nie wiem, jak, czy ludzie czy bylibyście chętni to oglądać, jeżeli ktoś jeszcze ogląda ten filmik i jest w tym momencie, to dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć seryjkę z Don't Starve'a z znajomymi. Ja jak najbardziej jestem chętny, żeby nagrać tutaj. Albo będę po prostu grał sobie ze znajomymi poza kamerą, albo będę z tego odcinki, będzie seryjka kolejna na kanale. Więc to już tylko zależy od was, czy jesteście chętni zobaczyć takie coś. Gramy sobie z chłopakami w tutaj Don't Starve'a. To wszystko zależy od waszej chęci. A jeżeli oglądasz ten filmik i się podoba content z Isaaca, Baldur's Gate'a, jak i również po prostu humor mój i chłopaków, to zostaw łapkę w górę bądź subskrypcję. Będziesz przynajmniej będziesz miał informację, że kiedy są odcinki i tak dalej. Ale zazwyczaj odcinki pojawiają się około godziny 15, 17 u mnie tutaj na kanale. Codziennie. Baldur's Gate jest tutaj dwa razy dziennie, właśnie o tej godzinie 15 i 17. A jeżeli chodzi o inne serie, przykładowo Isaac, no aktualnie jest to nieregularnie, a kiedy mam ochotę, zagram sobie w Isaaca, jest coś ciekawszego, jakiś dobry run, albo po prostu tak jak teraz, dzieje się po prostu tragedia, to również takie runy są.
Więc moim zdaniem warto oglądać, warto obejrzeć sobie. No, a wracając, z tą koleżanką, z którą miałem wyjść na walentynki, się nie udało właśnie, bo pojechała do tej Kopenhagi. No i żałuję, że nie było mnie tam z nią, albo że jej nie było po prostu tu w Polsce, żeby spędzić razem ten czas. No, a z Left 4 Deada na razie także nie ma filmików, ponieważ nie ma znajomych, którzy by grali. Wczoraj mieliśmy zagrać w Left 4 Deada, był taki plan początkowo, lecz finalnie poszliśmy grać w Baldur's Gate'a, no i też ciężko było znaleźć osoby chętne. Niby byłem ja, Błażej, Norbert, czyli tak jak w poprzednim odcinku z Left 4 Deada, lecz brakowało nam tej czwartej osoby, a jak pytałem mistrza, czy chce z nami zagrać, to nie za bardzo był chętny. No i panie i panowie, no przedmiot siedzi znakomicie. W sumie tak jak zawsze. Te Angel Deale po prostu kochają mnie, bardziej oddają. No teraz mamy tutaj Sacred Hearta i run jest fajny. No zdecydowanie jest lepszy niż to, co było te dwa poprzednie runy, gdzie po prostu to była katorga. No i też poprawiło mi się już, przypomniałem sobie, jak się gra w Isaaca, więc już nie intuję. No bądźmy szczerzy, no już nie jest inting, no może jak Bóg nie gram, no ale nie jest źle. No nie jest źle, no mogło być gorzej zawsze. No i tutaj otwieramy Birdcage. To zabysujemy, nie jest to mi potrzebne. Jest to słaby przedmiot. A Staplera weźmiemy, damage upik kolejny, plus 3,30 praktycznie. No i teraz damage jest ogromny, masywny wręcz bym powiedział. Z tym Sacred Hearcikiem. W dodatku, że te muchy dobrze się skalują z obrażeniami, dzięki czemu moje muchy również biją więcej obrażeń. No i placenta poleczyła. Tearsy też są już całkiem niezłe. Szybciej się to ładuje. Bijemy obrażenia, są ogromne. No i kolejny Soul Hearcik z Book of Revelations. No i trzeba załatwić oczka. No, a ze znajomymi ostatnio się praktycznie nie spotykamy tak w realu. No bo albo to ja czasu nie mam, albo oni. No zazwyczaj to jest tak też, że oni chęci nie mają wyjść po prostu, bo wyjść z domu, ruszyć się gdzieś to jest, no powiedzmy dla nich męcząca rzecz. Ja nie wolę sobie po prostu posiedzieć w domu, pograć w gry. Tylko przed tym komputerem. A moim zdaniem warto bardziej aktywnie spędzać ten czas. Wyjść na rower, nie wiem, cokolwiek.
Albo po prostu ze znajomymi, no warto korzystać z tego, że póki jeszcze się jest relatywnie młodym, żeby po prostu sobie spędzić ze znajomymi czas. Bo później, no może tego zabraknąć, jak będzie się starszym. No na przykład ja osobiście wolałbym się spotkać ze znajomymi, dlatego tak, że jadę do Warszawy w weekend. I tu weźmiemy w sumie... A weźmy oba itemy. Z Angel Dealów już mam niby praktycznie wszystko, co mnie interesowało, bo mam Sacred Hearta. No niby jest jeszcze tutaj Crown of Light, no ale szanse na to, że wydropię Crown of Lighta są niby spore. No ale w Devil Dealu mogę mieć na przykład Twisted Pearla lub inne przedmioty, więc weźmy to, Ocular Rift dobrym, a tak mamy część także do przemiany w Conjoint. I podnieśmy to dla transformacji i to zabysujmy. To również nie potrzebuję. A Meat wezmę, jest to dodatkowy heart container do wydania, no i minimalny damage upik. Bob's Curse weźmy, żeby nie dostać obrażeń, jakbym to zamienił. I wejdźmy również tutaj do Curse Roomu. No i w Curse Roomie czterech Ragmanów. Załatwimy ich sobie na chillku. No i kolejnych czterech Ragmanów, żeby po prostu byli, żeby nie było za kolorowo. No i wychodzimy. I tak wiem, mogę użyć teraz, tak myślę, karty Chariot. No ale w momencie, kiedy wychodziłem z tego Curse Roomu, nie pomyślałem o tym dopiero jak wyszedłem. Przyszło mi to do głowy. Więc nie mówcie, że skill issue, bo wiedziałem o tym, po prostu się skupiłem na innych rzeczach. Rozmyślałem. A może bylibyście właśnie zainteresowani tymi streamami? Odpaliłbym na Twitchu bądź na YouTubie. Chociaż bardziej na YouTubie myślę, jak już tego live'a. No i może byśmy na przykład kontynuowali runa z Borderlands tutaj, albo Tiny Tina. A w sumie Tiny Tina teraz ogrywam, więc z Tiny Tina Wonderlands byśmy zrobili streamkę. Nie wiem, czy bylibyście chętni w ogóle oglądać, czy by komuś się chciało. Albo z ligi, jak gramy customy ze znajomymi, albo coś innego. No możliwości jest wiele, tylko pytanie, czy byłyby osoby chętne po prostu oglądać to. Bo po prostu ja wiele serii robię, tak jak już wcześniej na Izaczku mówiłem, wolę po prostu coś prowadzić z pasji, żeby było, ale też żeby no, kogoś po prostu to interesowało. Na przykład Baldura wrzucam, ponieważ sam lubię tą grę, spodobała mi się po graniu ze znajomymi, z kumplami tutaj. No i moim zdaniem jest to spoko gierka do oglądania.
A Tiny Tina Wonderlands no odcinki by były albo mocno pocięte, no przykładowo najciekawszych momentów, albo bym tak jak z Baldurem robił, że wycinam tylko momenty, kiedy po prostu jest coś, nie wiem, nieważnego, albo po prostu jest, na przykład robimy chwilową przerwę za dwóch. No tak też na pewno mniej komentarzy by było w Tiny Tina Wonderlands, ponieważ jest to dłuższa seria, sesyjka, jak sobie gram w to. Nie jest to takie, no jak w Isaacu 20-30 minut, tylko już tak dłużej, podchodzące nawet pod godzinę, dwie. Chyba że przykładowo bym robił bardziej tak, że jedna mapa na jeden odcinek, no to też możecie dać znać, czy coś to bardziej tego typu by się wam podobało, czy jak byście woleli, żeby te odcinki wyglądały. Jeżeli miałaby się pojawić taka seria już. Co ja chcę? Weźmy kupon, może akurat przeceni przedmiot. Dobra, weźmy to. Wezmę sobie Mystery Gifta. Wejdziemy do Curse Roomu i użyjmy go tutaj. 2/3 Gapiego jest dobrze. No i bierzemy w sumie... Nie będzie Book of Revelations. No i tu kupujemy po prostu te przedmioty. GB Baga nie chcę, więc po prostu zawysuję to. Będzie dodatkowo muszka. I jakaś ciekawa nawet się trafiła. Notched Axe również tutaj będzie do tego. No i Birthrightcik. O! No i całkiem ma spoko, wydaje się ten Birthright, tak tu przeczytałem sobie. Więc na pewno tego Birthrightcika kupimy. W sumie Birthright jeden z takich fajniejszych przedmiotów w całym tym Isaacu. W zależności kim się gra, różne efekty daje. Więc bardzo fajny przedmiot. No i kolejne Ragmeni. Tutaj. No, a wracając do Nosferatu będę musiał obejrzeć. No i zapewne pójdę gdzieś do jakichś ciekawych restauracji. No, na razie planuję iść na ramen w Warszawie, ponieważ jest tam najlepszy ramen w Polsce, więc pójdę sobie zjeść. No i zapewne będę dużo w kinie, ponieważ lubię akurat oglądać filmy. To nowsze, starsze jak wychodzą. Tylko zazwyczaj jak siedzę samemu w domu, to nigdy na to czasu nie mam, bo albo coś giercuję, albo ze znajomymi po prostu czas spędzam. Więc tak to już jest po prostu. Starość nie radość, jak to się mówi. Niby powinno się mieć na wszystko więcej czasu, a tak nie jest. I też chęci w sumie nie ma, bo to tak prawdę mówiąc, jak film trwa te 2 godzinki, to tak przysiąść te 2 godziny to nie jest najprostsze zadanie, no bo siadasz, no wielu znajomych wtedy na przykład do ciebie pisze, czy zagrasz, czy coś, więc no niby da się, ale Ja po prostu preferuję sobie ze znajomymi pograć niż oglądać jakiś film dłużej, mimo że lubię oglądać filmy. Ale po prostu, no, granie ze znajomymi. Over to, over, po prostu. Zróbmy tak, ten. Tutaj już za bardzo nie zdobędę tych, więc po prostu użyjmy tutaj D20. Tam jest Eternal Hearcik. Co ja nic tutaj nie potrzebuję. Zróbmy po prostu jeszcze tylko dostęp, żeby Devil Deal był. Albo tutaj Devil Dealek. Main Shadow jest średnie. A Lump of Coala weźmiemy, ponieważ dodaje to mi dodatkowe tutaj możliwości.
Bombs are key.
Zobaczmy tylko, czy tutaj coś jeszcze będzie na ostatnim pokoju. Nic nie ma. No to bierzemy tego Eternal Hearcika, spróbuję. No i run będzie zrobiony. No i wziął się Eternal Heart. Jest dźwięk, mamy to. No i tak jak zawsze, kiedy odcinek się kończy, zacznę gadać o planszówkach, więc dzisiejszą planszówką, którą wam polecę, co bym w sumie mógł polecić jeszcze? Planszówka The Hobbit. Jest akurat całkiem repetytywna gra, ponieważ za każdym razem są takie same eventy. Zależy tylko, czy grasz 4 czy 5 osób. Ogółem gra polega na tym, że musisz dojść do Smauga i go pokonać, wykonując zadania, i masz statystyki 3. Więc jest to całkiem fajna planszówka. Znaczy no, jak zagrasz kilka razy, nie wiem, z 5, 6, tego typu, to już po prostu no nie ma tam nowych mechanik. To no tak nazwę, no. Jest to gra repetytywna, zawsze robisz to samo, masz te same misje, zadania, ale ze znajomymi warto zagrać. Jeżeli kiedyś mielibyście możliwość zagrania w Hobbita planszówkę na planszy, gdzie masz również figurkę Smauga ciekawą, jak i Bilbo Bagginsa, to warto to zagrać sobie po prostu. Jak będziecie mieć możliwość, to po prostu próbujcie, grajcie. Ja polecam, tak samo jak planszówkę Catan, taka bardziej znana, przypominająca cywilizację. Jak i również, nie wiem czy widzieli, tak jak jest na Discordzie, można sobie odpalić dzięki aktywnościom po prostu IO gierkę, która działa praktycznie jak Catan, więc można w darmową wersję również zagrać. Choć planszówka, a planszówki, które są dostępne na komputerze, gra się po prostu online, to nie mają takiego samego feelingu jak planszówki, gdzie się spotykacie z znajomymi przy jednym stole. Tak jak na przykład gracie Dungeons and Dragons, jakąś kampanię, to te uczucie, kiedy siedzicie razem, wszyscy obok siebie, w jednym kamperze pokoju, to jest coś niesamowitego. I polecam po prostu to każdemu.
A ja w tym momencie dziękuję wam bardzo za oglądanie odcinka i do następnego razu.